Prokuratorzy przyjechali, zbadali wszystko. Czy to prawda, że były dwa strzały? Tak, to prawda.
Wielu mieszkańców Ukrainy było przekonanych, że śmierć Krawczenki nie była przypadkiem, ani tym bardziej samobójstwem.
To było zabójstwo.
Якщо це не самовбивство, тому що я деталі не знаю і я не можу коментувати, то в цьому випадку я думаю, що це є спроба просто закрити справжню інформацію.
Jeżeli to nie było samobójstwo, to moim zdaniem jest to próba uniemożliwienia dojścia do prawdy, do tego, kto był zabójcą Gongadze.
Ukraiński niezależny dziennikarz zaginął szesnastego września dwutysięcznego roku. Jego ciało pozbawione głowy znaleziono w lesie. Sądzonego w Kijowie Ołeksija Pukacza aresztowano dziewięć lat później. Ukraińska opozycja nie ma wątpliwości, że prokuratura przez lata zamiast tropić zabójców dziennikarza zacierała ślady.
W czaszkę.
Wydarzenia na świecie komentują dla Państwa Jan Malicki, Marcin Wojciechowski. Dobry wieczór, panom.
Dobry wieczór Dobry wieczór.
Czy to, co zegnał, zeznał generał Pukacz, to jest przełom? Bo przecież o roli Kuczmy mówiło się już od dawna.
Znaczy, to nie jest nic nowego, nawet w tym śledztwie on to mówił. Natomiast po raz kolejny opowiedział o jednym ze spotkań, w których brał udział, ale to nie było spotkanie z Kuczmą. To było spotkanie w gabinecie szefa M S W, już nieżyjącego Jurija Krawczenki, gdzie w obecności jeszcze dwóch innych polityków Pukacz został przedstawiony im przez Krawczenkę jako ten, który, który zabił Gongadzego. No i oczywiście stąd domniemanie, że wszystko nastąpiło na zlecenie Kuczmy, ale Pukacz z Kuczmą nigdy nie rozmawiał, nigdy nie otrzymywał tego zlecenia bezpośrednio, więc obawiam się, że przed sądem będzie ciężko udowodnić, że rzeczywiście Kuczma zlecał i że być może to jest jakiś element pewnej gry czy mistyfikacji, bo ten kluczowy świadek Jurij Krawczenko, który był łącznikiem właśnie pomiędzy Kuczmą a wykonawcami, już od kilku lat nie żyje i nic nie powie w tej sprawie.
Trudno tak. będzie udowodnić w sądzie, ale postawić byłego prezydenta przed sądem można.
No tak, to oczywiście powiększa problemy, jakie i tak ma prezydent Kuczma. Ja tu nawiązując, no nie chciałbym wyjść na obrońcę akurat Leonida Kuczmy, ale ta sprawa nie jest, zgadzam się, nie jest tak zupełnie klarowna.
Nie jest jasne.
Nawet jeśli idzie o te słynne nagrania Melnyczenki, tam też nie jest tak klarownie przecież powiedziane.
Nie jest jasne.
Chociaż głos Kuczmy tam słychać.
Słychać, oczywiście, oczywiście, że słychać głos Kuczmy, ale Kuczma nie mówi zabijcie Gongadzego. Wbrew pozorom, wbrew tej całej aferze, którą potem zrobiono.
On tak.
Natomiast zgadzam się tak, dwie rzeczy. No, Krawczenko, jak tu przedkomentowaliśmy przed spotkaniem, który jak wiadomo popełnił samobójstwo, żeby być pewnym dwoma strzałami i tylko takie samobójstwa, jak wiadomo, gwarantują, że się, że się udadzą.
Dwoma strzałami.
Natomiast druga sprawa, że to może nie tyle Kuczma, ale to ogromnie powiększa kłopoty Łytwyna obecnie.
No właśnie, znaczy,
Który i tak ma nie, nie ma, to u mnie zwiększa podejrzenie, że jest to gra
że jest to jakaś gra, bo...
A Łytwyn jest w odróżnieniu od Kuczmy aktywny w
nie do końca związana z, z biednym
No więc właśnie, Łytwyn jest
polityce.
Gongadzem.
przewodniczącym parlamentu i to, y, jeśli Pukacz będzie nadal twierdził, że y, przy tej rozmowie właśnie w gabinecie Krawczenki był y, Łytwyn i, i miał świadomość, że Pukacz to jest ten człowiek, który zabił Gongadzego.
Tak. Tak.
No, człowiek piastujący wysokie stanowiska. On był szefem administracji prezydenta, potem był szefem parlamentu, nadal dzisiaj jest
Wtedy był szefem administracji.
No, mówiło się, że może kandydować w wyborach prezydenckich.
szefem parlamentu, już w innej konfiguracji. On kandydował, on kandydował, więc osoba no, pozostająca na szczycie polityki, on będzie w trudnej sytuacji, ale część obserwatorów w Kijowie, łącznie nawet ze znajomymi, bliskimi Georgija Gongadze, twierdzą, że to właśnie może być prowokacja przeciwko Łytwynowi, że no, to jest to bardzo niejasna sprawa.
Kandydował.
Obawiam się, że prawdy nie poznamy.
A może Puka, Pukacz po prostu mówi to, co jemu może przynieść jakąś korzyść. Może on mówi to, co niektórzy chcą usłyszeć, żeby ewentualnie
Nie, nie
Znaczy
swoją rolę
sądzę.
być może
pomniejszać.
Nie sądzę.
jest, chodzi o jakieś pomniejszenie kary, ale albo to jest jakaś rozgrywka pomiędzy Pukaczem, a, a, ale raczej sądzę, że Pukacz mógł wejść w układy właśnie po to, żeby wykonywać jakieś polityczne zlecenia tych osób, które, którym jest to na rękę.
Nie sądzę.
Natomiast jestem spokojny. Wydaje mi się, że Leonidowi Kuczmie nic nie grozi, że oczywiście ta sprawa będzie nieprzyjemna, on będzie stawał przed sądem, ale on się po prostu z tego wybroni. Natomiast to może jakimś odłamkiem uderzyć w innych ukraińskich polityków.
I chyba w całą reputację całej Ukrainy, bo to się kładzie już kilkanaście lat cieniem na, na Ukrainie, na jej demokracji.
No, tu, tu, tu ja bym nie, nie podwyższał rangi, rangi tej sprawy. Przecież e, i Pol, w Polsce wiemy, i zachodnia Europa wie, że tego typu rzeczy, jakie się stały z Gongadzem, działy się, a chwilami jeszcze dzieją się w różnych krajach byłego świata postsowieckiego. To nie jest tajemnicą i tu, tu co do jednej sprawy można się zgodzić absolutnie z Pukaczem, że tego typu komanda, jakim on kierował, istniały, istnieją. Wspomnijmy o Rosji, wspomnijmy o Białorusi. To nie jest żadna coś, co jest zaskoczeniem dla Europy i, i bardziej zepsuje reputację Ukrainy niż ona, ona w tej chwili, powiedzmy, jest.
To jest...
Natomiast co gra, w co gra Pukacz? Jeśli to jest gra samodzielna, no to nie wiem, co on może, mówiąc kolokwialnie, ugrać, jeśli podaje publicznie tezę o tym, że Gongadze z kolegami, z kolegami próbował zorganizować zamach stanu.
Chci, chcieli obalić.
To brzmi dość zabawnie. Natomiast coś, co jest prawdziwe, to, to przecież los Podolskiego, mhm. współpracownika Gongadzego, którego porwano, tak jak, tak jak K G B porywało ta, w, w Rosji, na Białorusi, tak jak S B w Polsce porywało wielu ludzi. Znamy osobiście wielu ludzi, których porywano. To dla nas i dla Europy nie jest żadne zaskoczenie. Natomiast jeśli to jest gra zewnętrzna, w której Pukacz jest tylko uczestnikiem, No to nie wiem, chyba chodziłoby e, mocodawcom o jeszcze większe zamieszanie na politycznej scenie ukraińskiej i na przykład wykluczenie Łytwina, ale czy Łytwin jest aż takim przeciwnikiem? To ja nie wiem i dla
No właśnie, to jest niejasne.
No, tam z tymi przeciwnikami obecnej władzy też jest różnie.
kogo.
No, premier Tymoszenko też jest cały czas w areszcie i ta sprawa, mimo że jej
Ale
Ale ja, znaczy, myślę, że
winy są niby znane,
Tymoszenko jest prawdziwym przeciwnikiem.
patrzymy w zbyt, w, tak, w zbyt uproszczony sposób.
Łytwin jest bez porównania słabszym.
To znaczy tam w, te, w tą sprawę wchodzą też wątki osobiste. Nie wiadomo tak naprawdę do końca, jaki był motyw zabójstwa Gongadzego. Czy to był motyw rzeczywiście polityczny, że on jest takim groźnym dziennikarzem
polityczny
Prawda?
opozycyjnym, czy to był motyw osobisty, że on po prostu no, spotykał się z panią, z którą miał się ochotę spotykać, czy też spotykał się wcześniej. No, jeden z najbardziej, z najwyżej postawionych polityków na Ukrainie, właśnie tenże Łytwyn. To, to już można, znaczy wprost się o tym mówi na Ukrainie, że, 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 że był taki wątek, tak.
i był motyw po prostu osobisty i
Więc yy, znaczy spokojnie, to znaczy rzeczywiście niedobrze jest, że ta sprawa wybucha, bo przekaz, który idzie w świat, jest taki, że na Ukrainie zabijają ludzi i są w to zamieszane najwyższe osoby w państwie.
Tak.
I ludzie nie będą wnikać tak naprawdę, jakie były motywy, to my analizujemy, prawda?
to na tym...
Tak.
I, i też nam trudno dociec, jak to było, ale, ale
Tak. Tak.
I pewnie, i pewnie prawdy nigdy się nie dowiemy, a co do tego, że szkodzi Ukrainie, to wiadomo.
ogólnie zgadzam się, że to szkodzi wizerunkowi Ukrainy.
Wszyscy się zgadzamy. Na razie zostawiamy więc sytuację w Ukrainie. Teraz o rosnącej politycznej gorączce w sąsiedniej Rosji. Kampania przed wyborami parlamentarnymi w Rosji wystartowała. Rosjanie zagłosują czwartego grudnia. Opozycja, która dziś próbowała zorganizować kolejny antykremlowski protest, jak zwykle została rozpędzona i żadnych szans w wyborach nie ma. Bez wątpliwości zwycięży partia Jedna Rosja Władimira Putina. Pytanie brzmi tylko, ile miejsc w Dumie uda jej się zdobyć. Rosyjski premier kampanię zainaugurował na motorze.
Noworosyjsk nad Morzem Czarnym, a w nim premier Putin na Harley'u Davidsonie. W otoczeniu motocyklistów z klubu Nocne Wilki premier pokazał się nie po raz pierwszy. Tym razem przypomniał im motto radzieckiej piechoty morskiej.
sześćdziesiąt osiem lat temu żołnierze piechoty morskiej wyzwolili Noworosyjsk i złożyli przysięgę na wierność ojczyźnie. Kierowali się wspaniałym hasłem, aktualnym do dziś. Brzmi ono: podążajmy tylko naprzód.
Ale część społeczeństwa nie ma już ochoty podążać za Putinem. W Moskwie i w Petersburgu policja zatrzymała kilkadziesiąt osób, które próbowały zorganizować antyrządowe protesty.
Nie mamy do czynienia z wyborami. Chcą, żebyśmy wybierali pomiędzy tymi, którzy prześwietlili. Uważamy, że nie pozwalają wybrać tych, których chcemy, więc ten system jest bezprawny i należałoby go zmienić.
Do podobnych scen dochodzi zawsze trzydziestego pierwszego w miesiącach, kiedy taki dzień występuje w kalendarzu. Opozycja broni w ten sposób nieprzestrzeganej w Rosji, choć zapisanej w artykule trzydziestym pierwszym Konstytucji wolności zgromadzeń. Domaga się też ustąpienia premiera i wolnych wyborów. Mimo protestów Władimir Putin może być pewien, że w grudniowym głosowaniu jego Jedna Rosja zdobędzie co najmniej połowę mandatów w Dumie Państwowej. Wynika to nie tylko z sondaży. Stanie się tak też dlatego, że w wyborach nie wystartują żadne partie opozycyjne, a jedynie te prokremlowskie. W czerwcu władze nie pozwoliły na rejestrację partii założonej przez działaczy demokratycznej opozycji. Sposób rządzenia Władimira Putina skrytykował niedawno były prezydent Związku Radzieckiego Michaił Gorbaczow.
Powinniście wiedzieć, że sytuacja w Rosji czasami zmusza do użycia autorytarnych metod, ale czym innym jest, jeśli kraj zaczyna przemieniać się w autorytarny reżim.
Premier Putin do wyborów poprowadzi nie tylko partię Jedna Rosja. W maju ogłosił stworzenie Ogólnorosyjskiego Frontu Narodowego, organizacji, która zrzesza bezpartyjnych, ale zatroskanych losem kraju aktywistów społecznych, którym premier chętnie posłuży radą i pomocą. Grudniowe wybory parlamentarne w Rosji będą szóstymi od czasu upadku komunizmu. Od dwutysięcznego roku, gdy prezydentem został Putin, żadne wybory nie zostały przez Zachód uznane za sprawiedliwe i demokratyczne.
Nudne chyba będą te wybory w Rosji. Wiadomo, kto wygra.
Tak, istnieje podejrzenie takie, że...
No, nudne, ale zarazem ciekawe, to znaczy, bo wiadomo kto, ale, ale ten wynik jednak będzie o czymś świadczył i też metody uzyskania tego wyniku, o których pewnie w, no, w jakimś tam stopniu się dowiemy z przecieków od niezależnych obserwatorów, od działaczy opozycji, z niezależnej prasy, która no, gdzieś tam na obrzeżach życia publicznego funkcjonuje.
No on by chciał dwie trzecie.
To będzie ciekawe, to znaczy, czy ten reżim nadal ma potencjał i czy rzeczywiście on się opiera na entuzjazmie społecznym, czy raczej to już jest taka faza gasnąca. Znaczy, dla mnie to jest najciekawsze. Wydaje mi się, że, że raczej to już jest zmierzch, ale, ale, ale tak naprawdę, żeby się przekonać właśnie, czy ten reżim jest tak ciągnięty za uszy, czy też, czy też po prostu Putin się podoba Rosjanom, to przekonamy się tak naprawdę w grudniu.
Mówimy, że my się dowiemy z opozycyjnych mediów. Rosjanie się z opozycyjnych mediów wiele nie dowiedzą, bo one są tak marginalne, że opozycja, ta prawdziwa opozycja, nie ta koncesjonowana, w ogóle się do mediów nie przebija.
No ta, ta, tak jest. No, na, na tym właściwie polega problem, że ten kraj jest wielki i my, i my pan, pan będąc długo w Rosji, ja póki mogłem tam jeździć, stale spotykaliśmy mnóstwo przecież uczciwych, wspaniałych ludzi, którzy wcale nie myślą tak jak, tak jak myśli najwyższa władza rosyjska. <clears throat> Ale problem jest taki, że ta, <clears throat> e, że ta władza obecnie jest tak silna i tak opresywna, czy opresyjna, że oni nie są w stanie się przebić. Tym te próby demonstracji comiesięcznych jest, są takim bolesnym, smutnym, smutnym e, widowiskiem, ale zgadzam się, że może, choć nie, nie jestem takim optymistą, czy te wybory akurat coś nam, coś nam pokażą właśnie, bo no obaj wiemy, że, że zwycięstwo będzie zdecydowane,
A z drugiej strony...
Będzie, ale jeśli rzeczywiście jest tak, jak twierdzą niektórzy, że yy, notowania jednej Rosji spadają i ludzie już są niezadowoleni tym, co mówi Putin, no to wtedy zapewnić zwycięstwo będzie trudno.
prawda?
A y, no, masowych fałszerstw nie da się ukryć. Znaczy, no, eksperci od organizacji wyborów mówią, że dziesięć, maksymalnie piętnaście procent, a tak naprawdę bezpiecznie to pięć procent można sfałszować, żeby nikt tego nie zauważył. A jeśli trzeba będzie sfałszować więcej, no to się po prostu to nie uda i będzie wstyd. I wstyd przecież przed opinią publiczną w kraju, a przede wszystkim za granicą.
A czy to nie jest...
I to, i to jest ciekawe. Być może ciągle około pięćdziesiąt procent Rosjan popiera ten pomysł putinowski.
No właśnie, ja o to chciałem powiedzieć. Kiedyś poparcie dla Putina czy dla polityki władz było tak duże, że tak naprawdę nie trzeba było fałszować wyborów, bo i tak ludzie tak głosowali. Na ile to się zmieniło? Na ile teraz istnieje niebezpieczeństwo? A zresztą no, kto mógłby zagrozić jednej Rosji? No, komuniści y, y, odchodzą, bo to jest partia pokolenia, które, które kończy życie i raczej młodzi się do komunistów niespecjalnie garną. Y, Narodowcy tym bardziej, więc kto mógłby być alternatywą, jeśli ta demokratyczna opozycja no formalnie nie może startować?
Ja <laughs> pozwolę sobie zacząć od tego, od wielkości poparcia. Zmniejsza się, ale, ale o ile nam wiadomo, jeśli zakładamy, że, że te badania nie są sfałszowane, a, a część badań jest niezależnych, więc mamy prawo sądzić, że te siedemdziesiąt procent jest prawdziwe.
Mhm. No to jest osobiste poparcie Putina, więc poparcie partii zawsze jest niższe, ale...
Tak. Ono może na partię przełoży się z dziesięć procent mniej, ale, tak. ale pewnie nie, nie więcej. Natomiast jest inna kwestia, że jednak obiektywnie od kilku lat delikatnie spada to poparcie. I ja Nie wiem, czy to czwartego grudnia pokaże. Moim zdaniem jeszcze nie, ale pewnie niedługo, pewnie niedługo trzeba by zacząć się zastanawiać nad porównywaniem sytuacji Putina i sytuacji Łukaszenki na Białorusi, który stale miał, który stale miał obiektywnie wielkie poparcie.
Marzec przyszłego roku?
I niesłusznie fałszował wybory,
Ale ciągle coraz...
Fałszował, tak, bo nie potrzebował.
bo on nie musiał fałszować, ale on na wszelki wypadek fałszował, tak.
Czy jego ego zżerało, albo, albo ego, znaczy, bo on musiał w pięknym stylu zwyciężyć.
Aż do momentu grudnia, aż do momentu grudnia, kiedy prawdopodobnie musiał sfałszować, prawdopodobnie musiał sfałszować, oczywiście, bo by, bo by nie wygrał.
Bo by nie wygrał.
Nie sądzę, żeby to pokazał grudzień, chyba jeszcze nie, ale jeśli to pójdzie w tym kierunku, to nie wystarczy to, że Putin zawsze zwycięża, że schodzi na dno jeziora, że lata latawcem czy spadochronem, że kiedy zanurkuje od razu grecką amforę wyciąga, że jest piękny, że jest piękny, coraz młodszy i, i tak dalej.
Jeździ na, na głębokości dwóch metrów. I, i, i tak naprawdę z tego, co pan mu, z tego, co pan mówi, no, jednoznacznie wynika, że dopiero po wyniku wyborów będziemy wiedzieli ostatecznie, czy Putin, czy Miedwiediew będą startować w przyszłym roku w wyborach
Może to nie wystarczyć. Ale nie, te, nie grudzień, nie sądzę.
Tak, i, i to jest, to jest też y, kolejna przyczyna, dlaczego te wybory są ciekawe, bo one rozstrzygną.
prezydenckich.
Wydaje mi się, że jeśli wybory będą korzystne dla jednej Rosji, to wtedy Miedwiediew dostanie zielone światło, żeby iść na drugą kadencję. Jeśli będą niekorzystne, no to wtedy Putin albo będzie musiał wrócić, żeby próbować jakoś ratować sytuację, bo no nikt nie ma wątpliwości, że możliwości Putina są większe, jeśli chodzi o porwanie opinii publicznej, albo poszukiwanie kogoś trzeciego. W tej chwili, ostatnie tygodnie i dni w Rosji, kiedy niezwykle obecny w mediach w te, jest Putin i, i robi przeróżne rzeczy, choćby właśnie to spotkanie na zjeździe bikerów, yy, pokazują, że, że jednak gramy kartą Putina.
Że on jest cały czas w grze i rzeczywiście wtedy się wszystko zacznie po wyborach czwartego grudnia. Bardzo dziękuję. Jan Malicki, Marcin Wojciechowski. Na tym kończymy.
Dziękuję.
Za chwilę w Polsat News najnowsza informacja.
Dziękuję bardzo.
Na jutro na dwudziestą pierwszą trzydzieści zapraszam w imieniu Jana Mikruty. To był Dzień na świecie. Grzegorz Kozak. Do zobaczenia.